Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie. Zapraszam Was dzisiaj na nowy odcinek The Sims cztery Wampiry. Jak widzicie, troszeczkę się ściemnia, także możemy zacząć wampirzy dzień. Zobaczmy, co tu się dzieje. Co ty płaczesz, koleżanko moja droga? Jesteś tutaj przy pokoju naszej malutkiej Aneczki. A co u Ani słychać? Zaraz zobaczymy w ogóle, czy ja powiedziałam łapkę w górę i oglądamy. Głodna Ania jest, także niech ona wstaje. Ciocia Iza daje jej jedzenie. Iza, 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 na górę, na górę, na górę. Tutaj jest już krzesełko przygotowane, także zrobimy daj jedzenie Simce o imieniu Ania i damy jej dzisiaj groszek. Zobaczymy, czy jej posmakuje. Czy ty idziesz do niej? Patrzcie, jak burza leci. Tata śpi, mama śpi. W ogóle troszkę pragnienia tutaj wszystkim brakuje. Izie też. Może, czekaj, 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 maleńka, ty wstawaj. Zjedz to, no właśnie. Może tutaj ją posadzimy, o. E, posadź tutaj Simkę o imieniu Ania. Jak mnie to wkurza, jak uciekają mi te wampirosy, no jej. Słuchajcie, nie było trochę tych wampirów, ja wam powiem tak. Jestem w trakcie przeprowadzki, pakowań i takich różnych innych sytuacji. No jest ciężko, ciężko z czasem, ale staram się tutaj nadrabiać. Maleńka, zjedz ładnie, zjesz to? Ja mam nadzieję. A ciocia Iza pójdzie na dół i zbierze. Zrobimy dzisiaj sałatkę z owoców plazmowych. Mam nadzieję, że tutaj da radę. O, już się ciemno zrobiło, bardzo fajnie. Także zbierz cały plon. To może tu wszystkich wybudzimy wstawać, nie spać, zwiedzać. Czy tu jacyś ludzie są? Bo patrzcie, u Tomka naszego troszkę brakuje do kolejnego poziomu, a jednak chcielibyśmy, żeby on tu zrobił. O, jacyś ludzie stoją, także możemy tutaj do nich zagadać. Czy ta babka z wampirem? Nie. Pij plazmę, zachłannie pij plazmę i od tego jeszcze powinniśmy się napić. Także już masz tutaj zaznaczone, co masz robić. Ciocia Iza, okej, pilnuje jeszcze malutką, ale jej pragnienia brakuje. Oj, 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 oj. Jak ona już jest posadzona, biegnij. Ania sobie ładnie zje. Tak, i mama do niej przyszła. O, gawosz. Mamutka, ty weź tu się. Ojej, niedobrze. Wszystko zebrane? Czy ty już zebrałaś te rzeczy? Pokaż, pokaż, co ty tutaj masz, bo ty, tobie się chce pić. Tutaj są owoce plazmowe, bardzo fajnie, ale na początku weź sobie wypij, żebyś tutaj mi nie padła przypadkiem. No i klikniemy, żeby zrobiła dla całej wampirzej rodzinki właśnie sałatkę z owoców. Także gotuj, tu powinno być gdzieś na dole. Jest owoców plazmowych na przyjęcie, czyli dużą ilość. Bardzo fajnie. Tomcio Paluch tu pije? Czy ty czekaj, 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 czekaj. Jeszcze tu ktoś jest w ogóle w piżamach, bo wychodzili. Pij plazmę zachłannie. On to widział, dlatego tutaj takie minusy z nią. Co się dzieje u Ani? Rozgniewana jest. Mama, co, co mama z tobą robi? Uczy cię korzystać z nocnika, a tobie się przypadkiem spać nie chce? No chyba nie. Mamunia, weź poczytaj jej do snu. Myślę tak. Zaraz ciotka zrobi jedzenie. E, czytaj do snu dokładnie.
To jednak mały wampirek, ale musi w nocy spać. Wampiry nasze po nocach chodzą, a maleńka będzie spała, także myślę, że akurat da radę tutaj. O, już mało ci brakuje. Da radę zrobić tak po prostu, żeby rodzice mieli czas wolny. O, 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 tutaj jakiś jest świrek. Świrek, grzybek, muchomorek, pij plazmę, zachłannie pij plazmę. Może to wbijemy? Kto wie, kto wie, tylko ty czekaj. Czekaj me chłopie! Czy babka zrobiła? Jeszcze gotuje. Dobra, czy ty go dogonisz? W ogóle jakaś śmieszna stylowa. Dawaj do niego. O, o, wraca, wraca. Widzicie? Jeszcze w ogóle musimy zmienić strój. A tu wampirzyca idzie. Ona była ugryziona przez Iskę. O ta. Leci. Ło, jak padł. Mm, dobra, Ania. Ty śpi ładnie. Dobra, ciotka zrobiłaś? Pięknie. Gdzie ta sałatka z owoców plazmowych? Gdzie ona jest? Tutaj? To jest to? Patrzcie, <laughs> jakoś w mikrofalówce zostało postawione dziwnie to wygląda, ale dobra. Chodź, yy, Ola, weź sobie, bo tam tatko się najada, no nie? Weź porcję, proszę bardzo, bardzo fajnie. W ogóle rachunki nam przyszło, że musimy zapłacić. To jest to, co nam dziś potrzeba. Czy ty będziesz zaraz mistrzem? Zaraz zobaczymy. O, jeszcze nie. Jeszcze brakuje, ale weź zmień strój na początku. Stroje, zmień strój. O Jezu, myślałam, że się nie nagrywa, ale mi się wkurzyła. Zróbmy ci dzisiaj taką stylówkę. Pokaż się. Łup. Nikt nie pozna, że jesteś wampirem. Idzie tu ktoś? O, chodzą jak jakieś ludki. To będzie nie wampir. Wampir, pij plazmę, zachłanie. A ty od niego chyba kiedyś piłeś, widzę. Po jego styluwie. Dzięki za wspólne spędzenie czasu, a my dziękujemy tobie za plazmę. No, biegnij, biegnij do niego. Ola sobie, dziewczyny jedzą, Ola i Iza bardzo fajnie, pragnienie tutaj jak najbardziej idzie. No, u ciebie troszkę jest na minusie, ale najwyżej sobie zaraz dopijesz. Maleńka śpi, bez problemu, tutaj troszkę rozbawiona. Papucacy, tu trzeba w ogóle to posprzątać, no ale to może ktoś tam później przyjdzie. Czy ty, Tomciu, pijesz od niego? Mamy wielki wampirzy mistrz, czyli tak naprawdę każdy z naszych wampirów jest już na ostatecznym poziomie. Bardzo, bardzo fajnie. Także z tego powodu jak najbardziej się cieszymy. Wampirza energia tutaj u ciebie troszkę średnio, także możesz sobie zaraz zrobić wampir, e, mroczną medytację jak najbardziej. Dziewczynki tutaj, o, pijesz sobie, no tak myślałam, że ci potrzebne. Widzę, zmywara jest nastawiona, fajnie, fajnie. Takie płyteczki w domu mam swoim, wiecie. Co się dzieje na, u naszej w ogóle y, Oli, tak chciałam. Nareszcie osiąga, no tak, to wiemy. Co ty chcesz to pozmywać? No tak niekoniecznie, w ogóle tobie też pragnienia brakuje, ale mam tutaj inny pomysł dla naszej y, Oli, dobrze mówię? E, brzdąkę dla inspiracji, bo, no tak, zaraz tam posprzątasz, Ola wampir, dokładnie. Czemu to się uciekło? Brzdąkę dla inspiracji. E, może poprosimy Izę, żeby tutaj pomogła, czyli tutaj tak, sprzątnij to, wyczyść, tutaj wyrzuć, mm, tutaj nie trzeba na razie sprzątać, także ciotka pomoże.
Ojciec tam gdzieś sobie coś świruje. Zaraz kogoś jeszcze pewnie napotkasz. A zobaczcie, co się dzieje u naszej Oli. Ola jest bardzo zainspirowana, więc za chwileczkę wbije kolejny poziom. A tu już będzie ósmy poziom, także jeszcze dwa będą nam brakowały do końca, więc jak najbardziej mnie to zadowala. Co się dzieje u Tomcia Palucha? Widzisz, tu grasz w szachy. Może spotkasz jakichś ludków? No, jak najbardziej tu jacyś chodzą. A tego piliśmy, kojarzę go. Harry Potter. A ten? Był pity? Może w ogóle byśmy Iskę wysłali, ale Iza na razie sprząta. Dobra, dawaj Landgraba. Landgrab to wampirem na pewno nie jest. Zachłannie pij plazmę. No a jak? Dzisiaj sobie popijemy, popijemy, a Ola tu nam ćwiczy. Bardzo dobrze jej w ogóle idzie. Myślę, że będzie spełniona. Co tu w ogóle u niej się dzieje? Chwila spokoju, tulenie do snu małego dziecka, bardzo fajnie, czyli coś niewampirowego nam się tutaj też pojawiło. Bez wyzwania, cecha geniusz, okej. Zły posmak, no cóż, twoja bratowa, tak to się mówi, siostra męża, chyba tak. Ja myślę, że zaraz wampirów tutaj zaprosimy też do wspólnej, e, bomb-, do wspólnego bąbelkowania. Iza, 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 ty chyba jesteś głodna, pić ci się chce. Dawaj, wyrusz na miasto, zaraz kogoś tu zapotkasz, żeby od kogoś się napić. To jest twoja wampirka, to może od niej nie. Tu ten chłop chyba był pity, wampir. Tak, to twój brat od niego pił. Kurde. Gościuwo, to ty musisz tutaj niestety napić się tego. <laughs> Oj, chciałam, żeby to jadł, jadła, wypij. Nie, znaczy yy, plazmowe owoce prawie <laughs> i zaznaczam, żeby... Dobra, to ty sobie wypij tamte rzeczy, to pochowamy, może to się na później przyda. E, pokaż, co tam się dzieje u Oli. Ola jeszcze nie wbiła? O, proszę bardzo, ósmy poziom gry na organach piszczałkowych. Może grać utwory w stylu gospel, napisać nowy utwór na organy piszczałkowe. O, to myślę, że na pewno będziemy to robić. E, tobie troszkę też chce się pić. Nie pij, nie, znaczy pić. Tej plazmy. Dawaj, dawaj, wypij sobie ze dwa. I tutaj Tomcia Palucha poprosimy, żeby zaprosił. Zaproś do relaksu i swoją żonkę zaproś. Ole, wampir, dlaczego on ma z siostrą takie złe relacje? A, bo to trzeba jakieś minusowe cechy wybierać. Dobra. Ole, zaprosisz swoją żonę i tam się porelaksujcie. Dziecko wasze śpi. Czy dziecko jest w dobrym nastroju? No, chyba trzeba będzie wybudzić. Myślę, że dla dzisiaj dla cioci, czyli dla Izy, będzie to bardzo dobre wyzwanie, żeby ona zajęła się właśnie malutką, także chodź tutaj na górę, bo dzisiaj musimy się skupić po, na małych dzieciach. Więc myślę, że będziemy u naszej Ani coś rozwijać. Troszkę jej się chce na kibelek, także na początku nauczymy ją e, korzystać z nocnika. To nam się tutaj jak najbardziej przyda, a wy tu się relaksujecie. Oj, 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 to randka miała być, koleżanko moja. <laughs> Jak się wystroił. Bardzo fajnie, tutaj jakiś pochwal wygląd. Uuu, bardzo dobrze. Także ciocia teraz uczy malutką e, z nocnika korzystać. Jakie wyzwanie będzie na potem dla naszej małej? Zaraz zobaczymy, co ona tutaj, jakie cechy rozwijała. Komunikacja i wyobraźnia. No to może ciocia poczyta jakąś książeczkę.
E, czytaj małemu dziecku i weźmiemy jakąś książeczkę, albo może coś innego, tam można jeszcze pokazywać jakieś karty. To może za chwileczkę, to na, na początku niech tutaj się zajmie tym. Um, jest nie swoja mega.
Wakanini Fremic.
No ale dobra, no co ja mam poradzić, kurczę, bo tutaj jest strasznie ciężko zaspokoić pragnienia, a ci się bardzo dobrze bawią.
Eba.
Fajnie jednak mieć ciocię w domu, która się zajmie czasem malutkim wampirem, a w tym wypadku naszą Aneczką. Proszę bardzo, zobaczcie, jak pięknie dziewczyny tutaj się bawią.
Nabakuzik?
Gadają sobie, gaworzą, co robi ciotka.
Oh,
Będzie uczyła teraz podstawowych potrzeb, to zaznaczyłam. Zobaczymy, co się dzieje u naszych... Uuu, a co to się dzieje? Barabara, widzicie? Serducha. Umiejętność myślenia, czyli jednak nową tutaj ym, rozwijamy nową cechę. Pokazuję tutaj jej warzywko brokuł.
Irvin.
Słuchajcie, kto mówił na brokuł drzewko? Ja chyba kiedyś mówiłam, czy na kalafior? No jak drzewo to wygląda?
Um,
Kto dotrwał do tego momentu, niech pisze w komentarzu drzewko. Także myślę, że dziewczyny świetnie, świetnie się bawią. W ogóle zobaczcie naszą Anię, taką ma stylóweczkę. Myślę, że bardzo fajnie pasuje i do tego wampirzej rodziny, i do, w ogóle do tego pokoju, i do jej chyba... Ale ona wkurzona jakaś, jej się chyba nie podoba. Mama przyszła zobaczyć, co się z małym dzieckiem dzieje. Nie martw się, nie martw. Twoja bratowa dzisiaj naprawdę przepięknie opiekuje się nią, także wypij ładnie, wypij sobie też oczywiście troszeczkę.
um, Pata?
Tatusiek poszedł. Co robisz, kolego? Wyrzucać śmieci oni chcą cały czas. Ja tego nie rozumiem. Trochę wampirzej energii brakuje, no ale co zrobić? Taka oto nauka. Dobra, dawaj, słuchaj, Ola, poćwicz sobie jeszcze te organki, bo chcielibyśmy, żeby zagraj utwór. Może ten gospel sobie zrobimy. Zapomniany sąsiad. Chciałabym, żeby właśnie ona sobie wbiła ten kolejny poziom jak najszybciej. Troszkę chce jej się spać, ale to spokojnie, jeszcze coś tam z ciotką porobicie. Zaraz zobaczymy, co ciocia jeszcze może zaznaczyć. Mm, sprawdźcie, jak... O, baw się, baw się, to będzie super. Pobawcie się, dziewczyny. Zobaczymy, co tu będzie leciało, jaka umiejętność, bo jak na razie właśnie mamy tutaj e, komunikację.
Hello. Michelle?
Tak, więc fajnie. Pokażcie, dziewczynki, co będzie się teraz robić, jaka będzie wyglądała zabawa.
Brihao? Ooh, Eba.
Fiszki z potrzebami to było rozmawiaj, a mieście się bawić, dziewczyny. Dawaj coś innego zaznacz. E, podnieś, opowiedz historię. Dlaczego płaczesz, maleńka? Uspokój, o, uspokój ją.
So.
Nie denerwuj się.
Oh, Kelvin.
Ojej, jej, wkurzona trochę. Opieka nad moimi dziećmi. Adoptuj z obowiązkiem opieki. Widzieliście to? Dziwne. Poczytajmy jej do snu w takim razie, skoro ona już jest taka zmęczona.
Wemic Brushu? Labora.
Chyba się zgodziła. <laughs> Dobra, ciocia ci dzisiaj poczyta. Zobacz, przebierze cię zaraz piżamkę. I który jest y, poziom u naszej Ani Wampir? Zaraz to zobaczymy.
Oh, Chuja.
Słuchajcie, u naszej Ani Wampir do sześć dni, jaki poziom? sześć dni do kolejnej grupy wiekowej. A umiejętności mamy komunikację, wyobraźnię, wszystko na razie na jedynce poruszane, ale myślę, że jak najbardziej zrobimy sobie jakąś umiejętność na maksa, to bym bardzo chciała.
Wabahai, Sochin. Oskanel Birosh. Ifaya.
Mamutka sobie. Czemu ty nie grasz? Ja chciałam, żebyś pograła. Pragnienie. To dawaj, zawołaj na posiłek, bo wszystkim się chce jeść. No, to myślę, że można to zrobić. Wyjmijmy to. Czy to jest to? Zostało jeden. To nie chcemy tego. Chcemy całe. Osiągnięty drugi poziom, więc bardzo fajnie. Już w jakiejś umiejętności mamy drugi poziom. Dlaczego to nie chce stać? Nie rozumiem tego. Może jeszcze raz. O. I dawaj, proszę bardzo, zawołaj na posiłek wszyscy. Patrzcie, weź porcję dla Simki o imieniu Ania. Ja nie wiem, czy ona by to jadła, to jest tak dość dziwne. Tatko, nie przeszkadzaj.
Chelner.
Rozumiem, że chciałeś swoją y, córeczkę utulić do snu, także ja myślę, że możesz to zrobić.
Gungane.
Utul do snu, nie do telewizora. Do dziecka przyszedłeś, to... Zobaczcie, jak pięknie Aneczka śpi. Gdzie ty jesteś? No, wracaj, wracaj do niej. Że ona się nie budzi od tych nietoperzy. Ojej. Pięknie. Pięknie. Jest tutaj zawołane. Ojciec nie przylazł na żarełko. Dawaj, dawaj. Weź porcję, to schowamy. Halo, halo Mietku, halo, halo Sławku, gdzie ty jesteś? Nietoperz. Dobra, przyleciał. Zapomniałam, że to tak szybko sobie latają. <laughs> Także tutaj może sobie pogadajcie coś o wampirach. E, dawaj, zagadaj coś.
Bahira Rufe.
Co wy takie wnerwione? Ja nie rozumiem.
Skizna Plushi Zabris.
Z mężem bardzo dobre relacje. Zobaczcie, jakie piękne. Już wam pokazuję. Halo, gdzie to jest? W ogóle, czekaj, ile ty masz do kolejnej grupy wiekowej? Liczba przeżytych dni, czyli u wampirów tak to się liczy, jak widzicie.
Oh, Barbs.
No, to nieźle. czterdzieści cztery. Wkurzone są. Pokaż, jakie masz relacje.
Snubara. Dubna Timothy. Watanini Cha.
Z domownikami. Na minusie wszystko.
Pandale. Lindsay Nurska.
Ojciec tak samo, ale z Olą pięknie.
Oh, Batoy Skiva.
Żona, najlepsi przyjaciele. Kariera, niepracująca mamusia. No to fajna mamusia. Widzę, że troszeczkę już pragnienie wchodzi. Zagadaj coś tam. Znajdź wspólny język. O, to będzie spoko. I ty też do swojej siostry. Masz mieć z nią dobre relacje. Popisuj się mocami.
Yalin? Barobi Muma?
Nie wiem.
Oh, me boof Narshal.
Entuzjazmuj się posiłkiem. Myślę, że to bardzo dobre, bo to właśnie twoja siorka to zrobiła. Kolacja przy świecach rodzinna. Bardzo nam się to podoba. Maleńka sobie tutaj śpi. No ją jednak trzeba często kłaść spać, ale myślę, że będziemy właśnie co jakiś czas ją budzić, żeby robić różne fajne rzeczy. Jest to mały rozrabiaka, także no, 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 do wampira mi się jak najbardziej tutaj pasuje. No i co, moi kochani, tak jak myślę, że w wampirach tutaj wszyscy porobili je wielki mistrz, także tutaj mamy to załatwione.
Amy Shrozy. Nuloy. Bomzoid Dimbish.
Będziemy na pewno czekać, jak Ania wampir będzie wyglądała i myślę, że ta seria też jakoś długo nie będzie trwała. Myślę, że jeszcze kilka odcineczków, żebyśmy właśnie mogli zobaczyć wampira nastolatkę. No i poczekamy, aż ona dorośnie, także jak najbardziej tym się też zajmiemy. To jest mój cel tej serii. No i żeby właśnie nasza Oleńka też zdobyła sobie tutaj maksymalny poziom tej gry, prawda? Na tych piszczałkowych. Tatko, posprzątałeś bardzo fajnie. Także ja myślę, że możemy naszych wampirów już powoli kłaść spać. Niedługo będzie się pewnie robiło jasno. Jest trzecia, także dawaj. Tutaj poprosimy hibernacja dla ciotki. No to by się chce cały czas pić, także ja myślę, że ty będziesz sobie piła i piła i piła. Po to ci to wszystko kupiłam, żebyś mogła się napić, bo strasznie wolno jej. A dzisiaj od nikogo nie piła. Dobrze się powstrzymała, tylko Tomuś dzisiaj na mieście pił, <laughs> że tak powiem. Zobaczymy, jak nasza Ola gra na koniec. Tym, tym, tym. Także moi kochani, to by było na tyle w tym odcinku wampirów. Mam nadzieję, że wam się podobało. Kto czeka na wampirki, kto się stęskni za wampirami, łapki w górę, bo ja się stęskniłam. Wy wszyscy rączki w górę. Zapraszam do zasubskrybowania kanału. Na dole czerwony przycisk subskrybuj, żeby być na bieżąco. Postaram się nagrywać tą serię częściej, ale tak jak mówię, bądźcie wyrozumiali, no bo wiadomo, jak to z tymi przeprowadzkami. Komputer jeszcze tu w jednym miejscu, jestem tu w drugim, także no nie jest zawsze kolorowo. Ty sobie ćwicz, ćwicz. Dziękuję serdecznie, że byliście tutaj ze mną. Pozdrawiam wszystkich moich widzów, buziaczki. Pa, pa! Ty, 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 ty.